W Pałacu w Żelaźnie Biblioteka Publiczna Gminy Kłodzko i jej partnerzy zorganizowali z okazji Międzynarodowego Dnia Książki dla Dzieci, obchodzonego na całym świecie 2 kwietnia oraz w ramach mikroprojektu Festiwal Książką Malowany współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego Wspaniały Wieczór. Spotkanie rozpoczęło się od bajkowych powitań. Na planie pojawiło się mnóstwo dzieci z Polski i Czech. Bogusława Kochmańska, współwłaścicielka pałacu, oraz przewodniczący Rady Gminy Kłodzko Zbigniew Tur wrzucili do skarbonki Andersena złote dukaty i tym samym otworzyli bramę do zaczarowanego świata. Pan Andersen przeczytał Zaczarowany kufer, a dzieci z walizki jednego z 12 podróżnych otrzymały smaczne czekoladki.
Na półkach mieszkają książeczki, w książeczkach mieszkają bajeczki. Opowiem o nich wam, bo wszystkie dobrze znam. Opowiem o nich wam, bo wszystkie dobrze znam.
W jakiej roli pan dzisiaj występuje?
Chciałem troszeczkę inaczej pokazać Andersena, czyli tak bardziej na wesoło, stąd to taka kolorowa muszka, żeby dzieciaki właśnie poczuły tą magię Nocy z Andersenem, ale niekoniecznie na poważnie, żeby to było troszkę wesoło. To jest ważna, ważna inicjatywa, bo to jest w sumie taka impreza troszkę integracyjna, żeby te nacje nasze połączyć i pokazać to, że coś nas łączy, że jesteśmy właściwie jednym wielkim narodem europejskim. A przy okazji też, tak już wcześniej wspomniałem, to jest kwestia tej książki, która będzie zawsze.
Tego wieczoru w Pałacu Księżnej Orańskiej do późnych godzin wiele się działo. Pałace komnaty zachęcały dzieci do wspólnej zabawy. W sali lustrzanej dzieci prezentowały swoje uzdolnienia wokalne, aktorskie, recytatorskie oraz taneczne. Rozdane zostały również nagrody dla dzieci, których rysunki związane z baśniami Andersena znalazły się w bajkowym kalendarzu na rok 2015.
Biblioteka Publiczna Gminy Kłodzko po raz siódmy organizuje imprezę czytelniczą z okazji Międzynarodowego Dnia Książki Dziecięcej, w tym roku pod tytułem Festiwal Książką Malowany, współfinansowany z Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska na lata 2007-2013. A głównym bohaterem dzisiejszej imprezy nocnej jest pisarz, bajkopisarz Hans Christian Andersen.
Dziś się spotykają tutaj dzieci nie po raz pierwszy, przygotowują się, przez cały rok czekają na tą swoją dziecięcą imprezę, podczas której właściwie oni są też bohaterami, to oni się przygotowywują przez cały rok, żeby tutaj się pokazać i w piosence, i w wierszu, i w bajce.
W jakim przedstawieniu brałaś udział?
W przedstawieniu Hansa Christiana Andersena Dziewczynka z zapałkami.
Kogo tam grałaś?
Grałam dziewczynkę Zuzię.
Jak ci się podoba ta baśń?
Myślę, że jest bardzo ciekawa i prowadzi do takich wewnętrznych refleksji na temat właśnie zachowania wobec osób, które potrzebują pomocy.
Lubisz czytać książki?
Lubię.
A która z baśni Andersena jest twoją ulubioną?
Brzydkie kaczątko.
Twoja?
Moja o łabędziach i o latającym kufrze.
Jak uważacie, dlaczego warto czytać książki?
No na pewno warto czytać książki, bo wszystko lepiej się nauczymy czytać, a po drugie rozwijamy swój umysł.
Dlaczego warto czytać książki?
Bo można mieć o wiele większy zasób słownictwa i łatwiej się potem pisze.
Jeszcze pióra za małe, jeszcze skrzydeł nie widać, jeszcze łabędź nie gotów do lotu. Ej, kaczęta, słyszycie? Pan Andersen na nas wierzy. Nie możemy mu sprawić zawodu.
Pięknie. Wielkie brawa dla Miłosza.
Za kogo jesteś przebrana?
Za śpiącą królewnę z śpiącej królewny złą macochą.
A powiedz mi, kto ci zrobił taki piękny strój?
Dostałam go od cioci.
To jest twoja ulubiona bajka?
Tak.
A jak ci się podoba dzisiaj w pałacu?
Bardzo fajne jest.
Występowałaś już w jakimś przedstawieniu?
Nie, ale teraz będę śpiewała o zającu z porcelany.
Za co jesteś dzisiaj przebrana?
Za kaczkę. Za brzydkie kaczątko.
Jaka jest twoja ulubiona bajka Andersena?
Brzydkie kaczątko.
A powiedz mi, skąd masz taki ładny strój?
Mama mi kupiła.
W sali kominkowej dziewczynka z zapałkami w asyście pani bibliotekarki ze Starego Wielisławia oraz wolontariuszy Ośrodka Kultury wspólnie działali z dziećmi dookoła wielkanocnego jaja. W starej bibliotece pałacowej na małych i dużych gości czekały spore wyzwania, bowiem prowadzone były zajęcia z master tableta w dziwacznym języku, który był kluczem od bramy Andersena. W oranżerii na scenie czarowali aktorzy z Polski i Czech w marionetkowym spektaklu teatralnym Od bajki do bajki. Dzieci i dorośli byli zachwyceni, bo mieli okazję po raz pierwszy w życiu zobaczyć zabytkowy teatrzyk domowy. Punktem kulminacyjnym były warsztaty papierowego teatru.
Pysznego i słodkiego jedzonka nie brakowało, a główną niespodziankę dzieciom sprawiło przedsiębiorstwo piekarnicze-cukiernicze Machela, które wykonało i podarowało książkowy tort Andersena.